No pewnie, że tak, siadaj tam do góry.
Ten rajd rowerowy ma już tradycję dziesięcioletnią. Na początku był to rajd na trasie Wolsztyn-Liben, druga edycja Liben-Wolsztyn, a później już w poszczególnych krajach. Raz w Niemczech, raz w Polsce z współudziałem gmin tworzących powiat wolsztyński i tak samo gmin na terenie powiatu Dahme -- Spreewald. W tym roku był to rajd głównie po gminie Siedlec.
Trasa tegorocznego rajdu była tak skonstruowana, żeby pokazać jak najwięcej w gminie Siedlec, ale oczywiście najpierw zahaczyliśmy, czyli pierwszego dnia w piątek, o region Kozła, ponieważ gmina Siedlec jest regionem Kozła i w Babimoście bardzo mile nas przyjęli. Instruktor Ośrodka Kultury zademonstrował budowę kozła i oczywiście na tym koźle zagrał. Później zwiedziliśmy kościołek w Chlastawie z XVII wieku, gdzie są piękne witraże, freski i też się podobał uczestnikom. I tak można pokrótce powiedzieć, że pierwszy dzień przebiegał pod znakiem regionu Kozła. Następny dzień to zahaczyliśmy oczywiście o gminę Wolsztyn troszeczkę, żeby też pokazać, <laughs> że jesteśmy tutaj oczywiście gminą, która jest w powiecie wolsztyńskim. I tam mieliśmy okazję przejechać się żurawim szlakiem. W Fali Parku zatrzymał nas <laughs> deszcz, więc mile spędziliśmy tą godzinę czasu. I akurat tak pogoda się ułożyła, że mogliśmy bezpiecznie dojechać do Obry, gdzie zwiedziliśmy klasztor, obejrzeliśmy muzeum i później wyruszyliśmy w dalszą trasę. No i to była <laughs> najbardziej taka przykra część tego rajdu, ponieważ wszyscy zmokliśmy, ale humory nam dopisywały. Wieczorem ogrzaliśmy się przy grillu. Także ten drugi dzień rajdu też się dobrze zakończył, a dzisiaj, czyli dnia ostatniego, jeździliśmy już typowo po gminie Siedlec. Pokazaliśmy, mam nadzieję, że wszystko, co udało nam się w tym krótkim czasie pokazać. Prawie 200 kilometrów liczyła trasa rajdu.
Also wir haben die Region um Wolsztyn herum mit ihren Naturschutzgebieten kennengelernt.
Poznaliśmy przez ten rajd cały region tutaj wolsztyński i to było naprawdę całą naturę i wszystko. I to będą wspomnienia piękne.
Das war sehr interessant und auch sehr erlebnisreich.
Uczestników, panie jeśli dobrze wiem, to około 30-35.
Około 30, średnia tak, 30 osób średnia można.
30 osób. Z tego 12 czy to 14 gości mieliśmy z Niemiec, reszta to byli uczestnicy tutaj z Polski, a głównie z gminy Siedlec i z powiatu wolsztyńskiego, którzy chcieli się z nami razem bawić tą turystykę rowerową przez 3 dni. Myślę, że bardzo ważną sprawą jest również to miejsce organizacji tego rajdu i ciągłego pobytu z noclegami. Jest to gospodarstwo agroturystyczne w Wąchabnie. Pan Zdzisław ze swoją rodziną stworzył tu tak rodzinne warunki do spędzania czasu. Wszyscy uczestnicy rajdu byli naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni.